Odlotowe agentki. Budynek agencji, godzina 22:40.
Światło! Hej, Smalls! Fajny miś. Nie wiesz, że tutaj są zabronione?
Kto by pomyślał, że małej osobie tak łatwo uda się uciec z takiego dużego domu. <laughs>
Atak Wielkiej Mandy. Dom agentek, godzina 8:17.
Czy mogłabyś się pospieszyć i w końcu coś wybrać?
To nie moja wina. Jest po prostu za dużo filmów. Skąd mam wiedzieć, bez których nie będę mogła żyć?
Ach, jak Clover ma pilota, to jest o wiele prościej.
Naprawdę lubisz oglądać kanał zakupowy 24 na dobę?
Trzęsienie!
Trzęsienie! Hej, znajdź sobie własną framugę!
Czekaj no. Jeżeli to trzęsienie ziemi, to dlaczego trzęsie się tylko nasz dom?
Jeśli to nie trzęsienie, to co się dzieje? A, Clover!
Cześć, co tam?
Mamy dwa pytania. Po pierwsze, czemu stepujesz?
I czemu jesteś taka kiepska?
Co? Szukam u siebie talentu, bo chcę zrobić wrażenie w konkursie.
Konkursie?
Konkursie? Co jest? Zamknęli was w przebieralni na 2 miesiące. Zaraz będzie doroczny konkurs na Miss Beverly Hills i zamierzam go wygrać. Będę najlepsza, co wy na to?
Ten taniec ci nie pomoże.
No dobrze, może to nie moja działka, ale jak znajdę jakiś swój talent, to będę wracała do domu nowym kabrioletem, siedziała non-stop u kosmetyczki i będę miała cały świat u swoich stóp.
Konkurs jest za parę dni, nie masz za dużo czasu.
Przestań, mam mnóstwo czasu. A, wcale nie! Dzisiaj są zapisy, idziemy. Dacie mi moralne wsparcie i nie macie wyboru.
Centrum Handlowe Grove, godzina 9:06.
Ekscytujące, co?
O tak, bardzo ekscytujące.
Przez to wszystko zapomniałam się podekscytować.
Jakiego koloru będzie moja tiara? Może różowa? Nic nie jest tak dumne jak różowa tiara.
Clover, wszystko już sobie obmyśliłaś.
No pewnie, obserwuj. Mnie? Naprawdę chcecie mnie? Dziękuję, dziękuję, kocham was! Naprawdę kocham!
Może najpierw wystartuj w tym konkursie.
Albo daj sobie od razu spokój.
O, cześć, Mandy. Tak myślałam, że to ty.
Nie wiem naprawdę, skąd macie tyle czasu, bo przecież to ja wygram.
Coś ci powiem, będę dla ciebie miła. Jak wygram, dam ci potrzymać mój bukiet, jak będę zakładała różową tiarę.
To ja ci powiem. Przygotuj się na wielką porażkę. Jestem lepsza od was wszystkich.
Tak? Ja też. I jestem lepsza od lepszej ciebie zawsze i wszędzie.
Dobre, Clover.
Przepraszam was, idę, zanim naprawdę zrobi mi się niedobrze. Przepraszam, z drogi, usuń się.
Hej,
Przecież kolejka!
O, to już jest wojna.
To na czym polega lepiej od lepiej, Clover?
Bo chyba nie chodzi o twoje stepowanie.
Jest taki nowy zabieg spa, upiększacz, który nada mi konkursowy, perfekcyjny wygląd.
Wizyta w spa? Niezły pomysł, Clover. Może się przyłączę. Ła!
Spa w Beverly Hills, godzina 16:16.
Zakochasz się w upiększaczu. To kompletna odmiana ciała. To maleństwo robi wszystko za jednym zamachem. Paznokcie, włosy, makijaż.
No, to zaczynajmy już, dobrze?
I niech to lepiej zrobi tak, że moje paznokcie, oczy i ego będą większe. Bo w konkursie piękności liczy się większe.
W Beverly Hills jest miliard spa, a Mandy jest tutaj.
Ktoś jest w mojej maszynie. To skandal! Robiłam rezerwację godzinę temu.
Przepraszam, tu jest jeszcze jedna.
To w której jest Clover? <laughs> Zemsta jest słodka, moja mała Clover.
Może jestem mały, ale zobaczymy, jak ci się będzie podobać naprawdę wielka wysokość. Baw się dobrze, Clover. <laughs>
Liceum w Beverly Hills, godzina 17:40.
No i jak wyglądam?
Clover, niesamowicie!
No totalnie, twój uśmiech po prostu mnie poraża. Na pewno wygrasz ten cały konkurs.
Jest tylko jeden problem.
Z drogi, panienki, następna Miss Beverly Hills właśnie weszła do budynku.
Mandy była w tym samym spa, na tym samym co ja. Co za tupet!
Ja nie mogę uwierzyć, że Mandy jest taka ogromna.
Zaraz, zaraz, od kiedy Mandy gra w siatkę?
O, oddam te straszne buty do reklamacji.
Ach, proszę was, to jest lekcja WF-u, więc proszę ćwiczyć!
Punkt dla mnie, frajerki.
Ach, ciesz się, bo to twój ostatni. Zaraz po tym.
A? O!
To była tylko rozgrzewka przed konkursem. Do zobaczenia jutro.
Mandy była jak maszyna.
Nieźle nam dokopała.
Witam, agentki.
O?
Sekunda, Jerry, dobra?
Agentki, dostałem informację, że w rejonie Beverly Hills zaginęły dwie dziewczyny. Oto niezbędne dane na ten temat. Oto puszki ekstra lepkiej megapianki, tusz do rzęs z siatką i suszarka Tornado.
Hej, właśnie sprawdziłam. Obie zapisały się na konkurs piękności.
Serio? To świetnie, mniej konkurencji. Może zostawimy tę sprawę, wiecie, do końca konkursu. Lepiej od razu się za nią wziąć.
Zaczniemy od obserwacji uczestniczek.
To nie będzie trudne. Wszystkie chodzą do Groove.
Alex, Sam, jesteście tam?
Co jest, Clover? Masz coś?
Nie, ale patrzcie.
A?
Wszyscy sędziowie uwielbiają żonglerkę. Ups.
Żongluję tak samo, jak stepuję.
Halo, to obserwacja, Clover. Mamy nie wzbudzać podejrzeń.
Hej, to moje ulubione miejsce!
Mieli tutaj najpyszniejsze koktajle.
Ona jest?
Wielka! A! Ten, kto niszczy Groove, nie jest bezkarny. A! Ha, mam cię! O?
Zrujnowała Groove i jest bezkarna. O.
Ale przynajmniej mamy to.
Zobaczmy, czyje to DNA. Już wiem, i to jest... Mandy?
Mandy to 5-metrowy potwór.
Co ty? Ma 1,50 m w kapeluszu.
A nie wydawało wam się dziwne, jak grała dzisiaj w siatkę?
Trochę. Tak naprawdę to Mandy jest jakaś dziwna od czasu tego zabiegu w spa.
Czy myślisz, co ja myślę?
Dzień w spa! Ale by mi się przydał masaż głowy. Oczywiście w czasie naszego śledztwa.
Tak mi się podobało, że musiałam przyprowadzić moje przyjaciółki.
Tak mi miło. Proszę, wejdźcie do maszyn.
Dzięki, same się tym zajmiemy.
Wolimy być same podczas zabiegu. Dziękujemy.
Ale...
To była maszyna Mandy Papugi.
Dziwne. To tutaj nie pasuje.
Witam was.
Hej, Jerry, musisz nam zanalizować ten chip.
Nie ma sprawy, podłącz go do puderniczki.
O!
Jerry, jesteś...
Wielki!
Masz bardzo wielką głowę.
Dzięki, Clover. To dlatego, że ten chip to maksymalizator. Wszystko powiększa, najwyraźniej również mój hologram.
Okej, więc chip powiększył Mandy, ale dlaczego ją uzłośliwił?
Mandy nie jest najmilszą osobą na świecie, więc może przy okazji stała się jeszcze mniej sympatyczna.
Ale na co komu taka wielgachna Mandy?
To nie jest ważne. Teraz musimy uratować tamte dziewczyny.
Pomyliłem maszyny? No to muszę chyba działać po staremu. Mój maksymalizator Alfa X10.
Czysto.
Chyba je znalazłyśmy.
No to sprawa zamknięta.
Poza tym, że Mandy jest na wolności. O!
Była wystarczająco nie do zniesienia w poprzednim rozmiarze, ale to już przesada.
Zobaczymy, kto będzie przesadzał, jak ja wygram konkurs.
Jest za silna.
No, ma totalnie męskie dłonie.
Czuję się jak w domku dla lalek.
Jak stąd uciekniemy?
Wybuchowo!
Czekaj, mam lepszy pomysł. Hej, Mandy! Gdzie się dzisiaj czesałaś? W myjni samochodowej? O, przepraszam. Chciałam powiedzieć, że masz większe wąsy niż mój dostawca pizzy.
Świetnie. Fajne było to o wąsach.
No bo to prawda.
Witam, agentki. Pamiętacie to? Rośnij, dziewczyno!
Clover?
Nic ci nie jest?
No nie, ale śmiesznie się czuję.
Nareszcie!
Wow! Fajny widok na Beverly Hills. Tam! Widzę grób!
Ty małpo! Czy ty masz chociaż jedną oryginalną kość w swoim ciele?
No halo, wcale się nie prosiłam, żeby mnie zamieniono w takiego potwora jak ty.
Pamiętaj tylko, nieważne jak bardzo chcesz być taka jak ja, wszyscy i tak wiedzą, kto jest najpiękniejszy.
Jeśli myślisz, że dostaniesz tiarę...
Już jest moja!
Ty mała!
Będzie cię bolało!
O nie!
Uważaj, Clover!
Właśnie! Nie zniszcz nam domu!
Najwyższy czas zrobić ze Smallsem porządek.
Już się robi.
Uważaj!
Uff, no to się mogło naprawdę źle skończyć. A ja planowałam imprezę nad basenem.
Jak szybko nie zabierzemy Smallsowi tego maksymalizatora, to możemy się pożegnać z całą okolicą.
Mam coś na te jego wielkie plany.
Niezły strzał.
Co mogę powiedzieć? Lata praktyki w układaniu włosów.
Nie, mój maksymalizator! Budowałem go całe popołudnie!
Chyba powinno się udać.
Szybko! Właśnie ci podeptały rower!
Co? Kupiłam go sobie za własne pieniądze!
Masz paznokcie jak ze sklepu z gwoździami. Tak,
A chyba przesadziłam z mocą.
O, zobacz, jakie śliczniutkie. Takie maleńkie. Mogę je zabrać?
Zapomnij, Alex.
To twoja wina. Ktoś się bał, że przegra konkurs i chciał się mnie podle pozbyć.
Ciebie? Ty byś nie wygrała nawet przekupując jury.
Świetna robota, agentki. Nie miałem pojęcia, że Smalls uciekł. Jest taki mały, tak łatwo go zgubić.
Tiara jest moja!
Nawet nie umiesz tego powiedzieć!
Wielkie nieba, one już długo tak?
Odkąd się znają?
Zabiorę Mandy ze sobą. Skasujemy jej wspomnienia i odstawimy do domu.
Skasuj też wszystko o konkursie. Niech nie wie, że się zgłosiła.
A co? Nawet nie myśl o majstrowaniu w mojej głowie!
Już dobrze, dobrze. Nic takiego się nie stanie.
No dobra, próbowałam. No i już, zaraz przegrasz.
Serio? A myślałam, że to wieczór, kiedy dostanę tiarę, a ty koszulkę z napisem Wielka frajerka. <laughs>
Po długich debatach sędziowie w końcu podjęli decyzję. Zwyciężczynią dorocznego konkursu Miss Beverly Hills jest Gloria!
Powinnam była
założyć platformy.
Ty nie umiesz tego nawet powiedzieć!
Właśnie, że umiem!
Wiecie co? Strasznie trudno być dziewczyną w Beverly Hills. Dobieranie ubrań to praca na cały etat. I jest jeszcze gorzej. Ta bluzka może ci się podobać, ale nie możesz jej zakładać częściej niż raz na miesiąc. Musisz mieć system na ubieranie. Bo tak. To miałam na sobie w zeszły wtorek, czyli według wykresu mogę to ubrać w przyszłym roku? Nie inaczej. Ta kiecka pasuje do tej bluzki, ale z tą torebką mogę wyjść dopiero za 10 lat. Wiecie co? Ubiorę się na czarno.